Pracy, która przez skojarzenie, prawda, ze skrzynką pierwszej pomocy, z symbolami trzech wielkich religii monoteistycznych, ale też w tym czerwonym kolorze, w jakim są ich pomocowe organizacje, po prostu jakby prowokuje też do użycia, do otwarcia. A jak otworzymy taką skrzynkę, to okaże się, że w zasadzie spotykamy się sami ze sobą, że sami musimy sobie, czy powinniśmy pomóc. Jesteśmy tacy sami, niezależnie od tego, z jakiej skrzynki byśmy chcieli skorzystać. W środku znajduje się lustro. Tu ktoś próbował poprawić gwiazdę Dawida, kancerując wieko skrzynki. A w środku też jest napis markerem: mordercy Palestyny. Siedzę na tle plakatu Małgorzaty Górowskiej, która tutaj obsługiwała graficznie cały festiwal. Znalazła dla niego znak i logo, moim zdaniem ciekawe, które jest dostępne na stronie internetowej festiwalu. A plakat, no, plakat interaktywny. Duża, pusta, biała sylwetka, głowa, prowokowała do zapełniania na różne sposoby. No najczęściej takie najprostsze, jakich możemy się spotykać po tych, którzy się posługują szkolnym długopisem. Kiedy zapadnie zmrok, rzeczy stracą swoje kształty, wtedy ich miejsce zajmie wyobraźnia. Ten fryz z jednym tekstem nawołującym do uruchomienia wyobraźni w porze, kiedy zwykle budzą się upiory, jest na murze, na którym są swojskie grafity w rodzaju HWDP, wieszania różnych klubów, jak to zwykle bywa. Natomiast sama praca nazywa się Mysterious Garden, jest autorstwa Pawła Heinzla z Łodzi. I tak jak to w przypadku tajemniczego ogrodu i taoistycznych przypowieści o ogrodach, ogród ów Owej wyobraźni kryje się za tym murem, co artysta uzyskał w dość prosty sposób, umieszczając tam silne reflektory, oświetlacze, rzeczy, które wywoływały cienie, jakieś przeszkadzajki, a nawet, żeby światło było widoczne, odrobinę maszyn do dymu. No cóż, tajemnica jest za murem. Trzeba go w jakiś sposób pokonać. Praca Kamili Szejnoch, trawestująca maszt flagowy, znajduje się na Placu Litewskim, miejscu, które jest wypełnione pamiątkami historycznymi i pomnikami bardzo ważnymi dla historii miasta i naszego kraju. Tutaj na przykład znajduje się pomnik Unii Lubelskiej. A praca ta trawestuje maszt, który tu zwykle się znajduje, czyli biało owinięty biało-czerwoną spiralą. Kwestionuje pewną oczywistość zastosowania tych idei, tej symboliki. Oczywistość, która tutaj, no, można powiedzieć krótko bardzo o tym, że często towar najbardziej wątpliwy jest opakowywany w najbardziej oczywiste i sympatyczne, bliskie nam barwy narodowe. Praca Bogdana Rucińskiego Przejście wykonana jest w szlachetnym materiale, czarnej blasze stalowej, która tutaj będzie stopniowo pokrywała się rdzą, będzie zmieniała kolor. Przejście, przez które można przejść, choć nie jest to takie łatwe, ponieważ jest to trochę najeżone różnymi niebezpieczeństwami, ostrymi zakończeniami. Natomiast co jest ciekawe, że praca ta w niejasny sposób będzie się nam kojarzyła i to z rzeźbą kultową, z rzeźbą może współczesną, chrześcijańską jakby i także z rzeźbą antyczną. Będzie odwoływała się do ikonografii, która w niejasny sposób będzie się nam kojarzyła z czymś dostojnym, z jakimś przekazem płynącym z głębi czasu i tradycji. A postać ta w tym uniwersalnym geście otwarcia, no jednak zachęca nas do użycia jej. Użycia jej w taki sposób, który znowu też może trochę niezbyt wygodnie, ale jednak będzie nam się trochę lepiej, bardziej poważnie kojarzył niż takie często używane, lekko wygłupiaste Makiety aeroplanów, autobusów, gdzie można zrobić sobie zdjęcie. To przejście każe nam się zastanawiać też nad w ogóle przejściem, nad rite de passage, nad inicjacją. I ustawione tutaj jako jedyna praca, która zostanie po Open City, w tym mieście, gdzie ta tradycja, jej poszanowanie są tak ważne, myślę, że będzie takim ciekawym i niejasnym do końca komentarzem.
Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego.
Stoimy przed drugą pracą Karoliny Breguły, Lightboxem, miłośnik sztuki. Powstałym ze zdjęcia wykonanego w dość specyficznych warunkach przy świetle poranka. Widzimy na nim mężczyznę, który przechodzi na czerwonym świetle i trzyma w ręku książkę, która go najwyraźniej wciągnęła, zafascynowała. To jest książka o sztuce, ma tytuł Modern Art i jest trzymana do góry nogami. Co dość w prosty sposób wskazuje chyba, że sztuka, niezależnie od tego, jak ją odczytujemy, jakie mamy kompetencje do tego, współczesna sztuka potrafi być fascynująca, potrafi mieć tę magnetyczną siłę. I z tym prostym przekazem tutaj artystka pojawiła się na ulicy z jej wizualnym zgiełkiem, z jej treściami, które są zawsze dopowiedziane do końca. Jeśli nie są czytane ze znaku, to dopowiadywane jakimś napisem i określone jednak bardzo. Tutaj to, podszywając się może pod pewną poetykę dobrej fotografii reklamowej, jest tą pracą zasysającą, wciągającą nas i dającą możliwość, no chociażby takiej interpretacji, jaką ja przedstawiłem.